Dzień dobry, piątek, godzina piętnasta, przed wami Maciek i Ola, czyli papierki.
Papieżki.
Papieżaki, już to mówiliśmy.
Papieżki. Nie, papieżki właściwie. Właściwie nie papieżaki, tylko papieżki. To, to jest takie ładne... Jezu, ile my...
Paprykarzyki.
Paprykarzyki. Boże, gdybyśmy byli ze Szczecina, to być może.
To bylibyśmy.
Eee,
A jak będziecie chcieli zobaczyć naszego gościa specjalnego ze Szczecina, to zapraszamy was w poniedziałek o szesnastej, bo będzie rozmowa z Winim.
a póki co tematy. A tematy dzisiaj to.
Nitro szydzi z Sentino.
Natsu nagrywa film na Multiego.
Rozenek udawała, że była na paradzie.
Maffashion rozstała się z Sebastianem Fabijańskim.
Uczestniczka Top Model handlowała mefedronem.
Mandzio i Wardęga z OnlyFans? Dobrze, może zacznijmy od tego Mandzia i Wardęgi, ponieważ nigdzie nie ma plików źródłowych, nigdzie nie mogę znaleźć. Próbowałem odszukać gdzieś, bo mignęła mi informacja o tym, że Mandzio rozważa założenie OnlyFans.
Mhm.
Znaczy w ogóle z osób, które założyły OnlyFans <laughs> ostatnio, to polecam bardzo profil Feno. Feno założył OnlyFans, na którym wrzuca zdjęcie swojej stopy w różnych miejscach.
<laughs> Okej.
<laughs>
To coś, a to już wiem, dlaczego zaobserwowałeś jego profil.
Nie, nie obserwowałem jego profilu na OnlyFans, tylko Feno...
Nie wykupiłeś sobie jego OnlyFansa?
No nie, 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 żadnego nie wykupiłem nigdy profilu na OnlyFans. Natomiast no, Feno wykorzystuje to w ten sposób. Mandzio podejrzewam, że będzie to wykorzystywał do no, jakichś swoich rzeczy.
No jak każdy wykorzystuje to do swoich rzeczy.
No właśnie, nie. No właśnie, no właśnie chciałem powiedzieć tak.
Ach, no nie licząc Wardęgi, który chce wykorzystać to do nie swoich rzeczy.
Tak, tutaj gdzieś miałem screena, który on wrzucał. Napisał tak, że chyba czas poszukać nowej, ekscytującej drogi i swojej działalności. Jeśli są dziewczyny, które mają lub chcą założyć profil na OnlyFans i są zainteresowane współpracą, to dawajcie znać. Coraz poważniej myślę o czymś nowym, świeżym.
No on opowiadał kiedyś na...
I wrzucił zdjęcie dziewczyny w jeziorze, która ma elfie uszy.
No właśnie chciałam powiedzieć, że na jednym ze streamów opowiadał o tym, że chciałby się zająć OnlyFansem. Jego pomysł jest na to taki, że on będzie tym starym dziadem druidem w lesie, a tam będą nimfy i dziewczyny i one będą miały te konta na OnlyFansa, on będzie tak ich prowadził.
Czyli będzie Alfonsem po prostu.
No dokładnie, to ja to tak totalnie zrozumiałam. Jest to,
Czyli to, to będzie Gandalfons. <laughs> Gandalfons.
jest, brzmi to nie zachęcająco dla mnie, totalnie. W sensie y, młode wróżki, zgłoście się do mnie, doczepię wam elfie uszy, będę nad wami stał, wam patronował.
Znaczy no...
Nie wiem, jakieś to jest takie ble.
No słuchaj, no ale jeżeli to jest jego takie jakieś...
Pewnie, jak to jest jego ciche marzenie z dzieciństwa, które spełnia teraz.
Niech sobie robi, co tam chce, no. Jeżeli się wszystko jest za obopólną zgodą i nie ma tam wykorzystywania żadnego.
No oczywiście ja nie mówię, że to jest szkodliwe, tylko ja mówię, że to jest takie ble. No. Jakbyś ty mi nagle wyskoczył z tym, że chcesz prowadzić OnlyFansy jakieś laską i zakładać im elfie uszy. <laughs> Oj.
A czemu nie?
Chyba by, <laughs> chyba by, chybaśmy nie mieszkali już razem. Eee, tak jak Nitro nie mieszka już z Sentino, nie zamieszka już nigdy.
No nie mieszkają, no. Znaczy nie wiadomo, może, może sobie pojadą na Teneryfę, dogadają wszystko, wynajmą sobie tam dom, kupią sobie domek wspólny jakiś w Maladze czy gdzieś tam w Hiszpanii i będą do siebie mówili po hiszpańsku, no to wtedy być może się dogadają, bo na razie się nie dogadują, co...
Chyba. Chyba że coś się zmieni w sercach chłopaków. Ti amo. Boję się, ty chciałam coś powiedzieć po hiszpańsku, ale boję się, że Nitro to usłyszy i, yy, i nakrzyczy na mnie, tak jak kiedyś nakrzyczał na Natsu.
Me llamo, me llamo Maciej. Muy bien, gracias.
Gracias?
Gracias. Tam trzeba...
A to nie po portugalsku? Jak już tak syczysz?
Gracias. Gracias, popo. Gracias. To trzeba tam troszeczkę to...
Okej.
To, to... E, como estai? Como estai? Nie, como estai to jest po włosku. Como, como estás?
Come sta? Nie.
Como estás? To jest po hiszpańsku.
Come stai to jest po włosku.
Come, come stai? Come stai? A po hiszpańsku jest como estás. Jak się masz?
Ma, nasz program informacyjny zamienił się w program z nauką języka i to taką <laughs> bardzo upośledzoną nauką języka.
Muy bien, gracias. Ja nadmienię la puta madre. Ja nadmienię tylko, że uczyłem się hiszpańskiego z dwa lata, więc w liceum.
Ty chodziłeś do klasy z, z profilem takim, nie?
No tak, chodziłem, ale po drugim roku jakby już zacząłem angielski. Poszedłem na fakultet z angielskiego, a właściwie specjalizację.
A, okej. Rozumiem. No dobra, wrócimy do tematu.
No, bo, bo, ale tu jest i angielsko, i hiszpańsko, jest sicarios i fuck.
Bo tematem... Te, bardzo, bardzo tak. I fuck.
No i właśnie, Nitro e, e, robi koszulki fuck sicarios, słuchajcie. I wyprodukował takie t-shirty, jego marka seven more seven.
No wyprodukowała takie t-shirty, bo wcześniej te, te t-shirty wyglądały tak, że tam było tylko to Sicarios i nie było nic więcej.
No tak.
A teraz po prostu jest ten fuck.
Dodali tutaj napis po prostu.
Dodaje ten napis fuck. Nie, mi się to wizualnie nie podoba.
Ja nie wiem, co...
Ja wiem, że to jest, nawiązuje do tej całej dramy i na pewno im się to sprzeda, ale jeżeli chodzi o samą grafikę, to dla mnie to, to sama grafika, nawet bez tego fuck, po prostu samo to Sicarios jest, jest brzydkie to strasznie.
Sicarios jest bardzo brzydki, brzydkim fontem zrobione. To już to fuck rzeczywiście nabiera sensu w tym momencie.
Yy... Tak, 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 tak. To wygląda trochę lepiej.
Ale to mi się kojarzy, wiesz, to trochę z tymi takimi popularnymi kiedyś e, e, t-shirtami fuck Gucci albo coś tam.
Ale Gucci miało swoje takie koszulki, tak.
Tylko że oni swoje wypu- wypuszczali takie rzeczy, nie?
Gucci cały czas wypuszcza y, kolekcje, w których albo przekręca swoją nazwę, y, albo mają właśnie tam dopisane fuck, albo no, że, że jest jakiś błąd w, w druku, więc y, jakby nic, nic, nic nowego.
No myślę, że błędem tutaj przede wszystkim była znajomość Sentino z Nitrozyniakiem i to, to jest główny błąd tutaj w druku, e, który się uskutecznił. E, Czy to się sprzeda? No może, no nie wiem, no.
Sprzeda się na pewno, bo on ma swój, swój fanbase, więc yy,
No tak, ale jego fanbase nie może nosić koszulek z napisem fuck, bo ich do, do z klasy wyrzucą.
to z przedszkola ich <laughs>
<laughs> Przepraszamy cię, Nitro, ale po prostu...
Ale my też mamy, znaczy ty, on ma taki, ja nie.
Ja nie mam, nie, no co ty, mnie dzieciaki nie oglądają.
Ja nie, ja, u mnie same, same dorosłe kobiety.
Mnie dzieciaki nie znają. Ostatnio podszedł do mnie taki dziesięcioletni chłopiec, kurwa, we Wrocławiu. Jak siedziałem e, e, i, i, i coś pisałem na komputerze, to podszedł do mnie chłopak i mówi, o, bo ja fan, czy ja mogę zdjęcie? Ja mówię, dobra, pewnie albo mnie kurwa z kimś pomylił, albo oglądał mister Krychę po prostu i tak doszedł do tego, nie?
Mhm.
A on, no co robisz we Wrocławiu, bo ostatnio widziałem, że byłeś w Paryżu i w Amsterdamie. A ja, o ty, łotrze mały. No dobrze.
Myślałam, że będzie to jakiś twist fabularny, a ty się chciałeś pochwalić po prostu.
Nie. Chciałem się pochwalić, że jednak ogląda mnie jeden dziesięciolatek, no czy tam jedenastolatek.
Okej. Dobrze.
E, słuchajcie, a propos napisów dopisanych w pewnym miejscu, to Multi dostał od Natsu billboard.
Tak, na którym y, Natsu i cała jej ekipa mają dorysowane dredy y, i jest, i jest y, napisane tam kochamy cię, tak?
Znaczy dorysowane dredy to jest za dużo powiedziane.
Kochamy cię Multi.
Tak, kochamy cię, Multi.
Niestraszny jest ten, ten billboard, to jest taki cringe. W ogóle cała ta, cała ta afera y, zamieniła się w gigantyczny y, cringe, oczywiście ze strony Natsu i tej jej e, ekipy, bo ze strony Multiego akurat to tutaj jest jak najbardziej klasa zachowana w całym tym konflikcie.
Znaczy inaczej. No bo generalnie Natsu, o co chodzi tutaj? Natsu e, kilka razy, znaczy Multi po prostu komentował nuty Natsu i e, Natsu to gdzieś tam, znaczy Natsu, w sensie Natsu World i tak dalej, nie? I jej to nie odpowiadało e, i, i zaczęły się jakieś słowne, gdzieś tam instagramowe psztyczki, jakieś nawiązania, po czym e, po jakimś kolejnym komentarzu Multiego Natsu wrzuciła film, w ogóle zapowiedź na początku, że będzie film Hipokryzja Multiego.
Tak.
I sta- że ona, że on jej, że on stoi za nią i jej zasłania usta w ogóle jakąś taśmą w ogóle.
Mhm. Taka miniaturka jest.
Tak, tak, ale taka mocna to było. To był taki film na zasadzie teraz wszystkie kurwa brudy wyciągniemy, Multi koniec kurwa. Do Poznania, do Palucha kurwa nie wiedziesz już.
Widziałeś ten film? Bo ja zobacz- oglądałam ten film.
Widziałem, ja go przeskakiwałem sobie po prostu, bo mi się nie chciało całego oglądać, nie?
Nie, nie, to ja go sobie włączyłam. Znaczy, ja go po prostu włączyłam na tam jeden pięćdziesiąt i bardzo szybko oni mówili i dało się to zobaczyć wtedy.
Bo był kurwa nudny w chuj, nie?
No tak, mówią tam głupoty. To jest w ogóle jak, jak rozmowa z dziećmi.
No ale tam zero, ale jest tam przepraszanie w ogóle Multiego, kurwa, w tym wszystkim.
Ale jest to tak.
I to jest jak taki dokument, że siedzą y, różnych ludzi, tak.
Plus oni się tłumaczą, że oni by chcieli z nim porozmawiać na żywo na jego koncercie, ale mają bana na wejście na, te, na ten koncert, a oni chcieli na żywo z nim porozmawiać yy, i, i na żywo sobie to wyjaśnić, gdzie też mi się gdzie Multi odpowiedział znowu w kolejnej odpowiedzi, mam nadzieję, że to już ostatniej, bo te dramy, które się tak ciągną w nieskończoność, to takie się zaczynają po prostu podśmierdywać, tak, zgniłym jajkiem.
Dywać z zgniłym jajkiem, no.
E, odpowiedział im, że w momencie, kiedy on gra koncert, to, to właśnie jego jedynym marzeniem jest siedzieć i gadać z jakimiś, tak, tłumaczyć jej, o co chodziło.
Wytłumaczyć Natsu World, o co chodziło.
No przecież bzdura, no.
Nie, ale wiesz co, bo potem Natsu powiedziała, słuchaj Multi, bo my mamy dla ciebie niespodziankę, więc oczekuj tego. Tak trochę z groźbą, trochę z takim patronizing, kurwa, tam było w tym wszystkim. I Multi odpowiedział od razu, słuchajcie, ja nie chcę, kurwa, żadnej niespodzianki, dajcie ją biednym dzieciom, kurwa, czy komuś, kurwa.
No tak. Po, powiedział, że on w ogóle nie chce mieć z nimi nic wspólnego. W ogóle nie chce z nimi gadać, no.
Tak, ja nie chcę, w ogóle nie chcę gadać, nie chcę w ogóle już tego tematu poruszać i tak dalej. No i dzień później, kurwa, pojawił się billboard z napisem kochamy cię Multi. Do tego też się odniósł Multi, na pewno na Twitterze, bo napisał, że what the fuck.
Oni powinni jeszcze, oni to, to w ogóle wygląda, że brakuje takich penisów dorysowanych na tym.
Czy ja żyję w symulacji? No jest to, kurwa, symulacja, powiem wam. E, symulacja popularności, tego jak stać się, kurwa, kimś znanym i popularnym bardzo mocno na siłę, nie? Mam wrażenie.
Ale oni też robią teraz content trochę na tym, bo to są chyba jedyne filmy, które im budują jakiekolwiek zasięgi, bo tam jest y, ciężko z, chyba z pomysłem w ogóle na, na odcinki.
Coraz gorsze zasięgi u nich. W Team X w ogóle jest jakaś tragedia i kurwa cioranie y, o dno.
Bo tam nie ma pomysłu na to, co robić w tych odcinkach.
Y, jedynie, jedynym y, jakby kanałem, który gdzieś tam dobrze idzie z tych takich tworów sztucznych, to jest Gen Z. I oni ponoć mają jakieś bardzo dobre wyświetlenia, ale z tego, co słyszałem, to będą rozbijani na e, poszczególne kanały.
Mhm.
W sensie, że już nie będzie prowadzony kanał Gen Z, tylko będą rozbijani na poszczególne kanały danych uczestników. Czy to jest dobry ruch w tym momencie? No, nie wiem, kurwa, szczerze mówiąc. Nie mam bladego pojęcia. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy, no jak to zwykle bywa w tego typu sytuacjach. Zawsze można, no nie wiem, to jest, wiesz, to jest takie podczepianie się pod, w przypadku Natsu, pod coś chwytliwego, co w tej chwili jest i to jest taka chwytanie się ostatniej deski ratunku, jak w przypadku Małgorzaty Rozenek, która udawała, że była na Paradzie Równości.
Udawała, że była na Paradzie Równości, przygotowała y, całe Instastory, w których się przygotowywała od rana. To były jakieś kilkugodzinne przygotowania, gdzie robili, robiono jej make-up, robiono jej fryzurę, y, miała do tego y, ubranie całe ze skrzydłami y, i strasznie dużo wokół, wokół tego y, zamieszania, po czym zrobiła zdjęcie, jak się przychodzi, przechadza przez tam przejście dla pieszych, które nawet nie było w miejscu parady. No i tyle, i tyle.
A, nie było to w miejscu parady w ogóle.
Nie, ona nie poszła w ogóle na tę paradę.
Aha, okej.
Jej tam w ogóle nie było.
Znaczy, ja rozumiem,
A potem się po- powiedziała, na te zarzuty odpowiedziała, że ona jest bardzo zajęta i ona ma bardzo dużo rzeczy na głowie, więc nie mogła po prostu się tym zająć, żeby już ludzie tego nie rozkopywali i dali spokój.
ja rozumiem, yy, że wspierasz na odległość, bo nie możesz, bo...
Ale to mogła powiedzieć, że wspiera na odległość, a nie udawać, że idzie na paradę.
Ale skoro jest tak kurwa zajęta, to po chuj te kilka godzin robiła te przygotowania, no.
No bo, bo to właśnie była tym Zajęta, no.
To jeżeli masz na to czas, żeby kurwa zrobić e, przez kilka godzin, robić przygotowania, to no nie wiem, to masz też czas, żeby pójść na tę paradę yy, i wspierać tych ludzi.
Wiesz, no to jest, to jest kwestia też tego, że mm, pewne, pewne hasła czy pewne ruchy są dobrze widziane i wiadomo, że się sprzedadzą, więc bardzo dużo influencerów żeruje na tym, wcale nie do końca oddając się sprawie. Jeżeli, jeżeli chce się coś wspierać, no to wspieranie tego po prostu robiąc sobie makijaż to chyba nie do końca.
No jasne. To nie jest też tak, że jeżeli wspieracie jakąś sprawę, to nie wystarczy, że po prostu jebniecie sobie tęczową flagę, kurwa, w czerwcu, mówię tu do firm, tylko po to, żeby pokazać, że wspieramy, a generalnie chwilę później macie to w dupie, nie?
Nie do końca ta droga, no.
I się odstosunkowujecie od rzeczy, które się dzieją, więc no albo się coś wspiera, albo się kurwa tego nie wspiera, proste, no.
Mhm.
Eee, można wspierać sprzedaż mefedronu jak Andrzej Duda.
No, Andrzej Duda wspiera bardzo mocno Matki Polki, o co ci chodzi?
No wspiera.
No, o co ci chodzi?
Wspiera Paulinę P., byłą uczestniczkę programu Top Model.
Wspiera modelki, Matki Polki i yy, piękne kobiety.
Jak się okazało, Andrzej Duda ułaskawił byłą e, uczestniczkę Top Model, która została e, skazana tak za handel mefedronem w procederze, w którym brał udział jej brat, kurwa, ojciec i macocha i mąż i wszyscy.
Skazana jakiś czas temu za handel narkotykami. No, rodzinny biznes, o co ci chodzi znowu, no.
To są zawsze rodzinne biznesy, moi drodzy, nie? E, no i e, została ułaskawiona no, przez Andrzeja Dudę. E, amnestia po prostu ją objęła.
E, Nie, nie tyle amnestia, co takie przepisy są, że jako że jest matką wychowującą tam dwójkę dzieci, ale wydaje mi się, że dużo matek jest osadzonych, które mają dzieci i nie są, i nie są, nie są zwalniane z tego powodu.
Nie, no tak, tak. No, żartuję sobie z tą amnestią. Nie wiem, nie znam liczby matek osadzonych.
Znaczy, wiesz, nie mi tutaj się zastanawiać nad tym, czy ktoś powinien być zwolniony w tym przypadku, czy nie, natomiast no takie to śmieszne jest, jak się czyta o tej sprawie.
No jest to śmieszne. Jest to śmieszne, natomiast mniej śmieszne to jest to, kiedy ludzie się rozstają. Moi drodzy, i tak jak było ile? Z dwa ponad lata temu, kiedy Maff rozstała się z Czarkiem, tak tym razem rozstaje się z Sebastianem.
Trzy dni temu zostało to podane oficjalnie do wiadomości. Para się rozstała i już nie są razem.
Czyli po prostu życie generalnie. Zresztą wszystkie rzeczy, które dzisiaj omawialiśmy, były bardzo życiowe, związane z ludźmi dookoła i mefedron. <laughs> Mefedrony, billboardy i OnlyFansy. To, to się dzieje po prostu w tym świecie w tej chwili, więc na to trzeba zwracać uwagę przede wszystkim, moi drodzy. Wy zwracajcie uwagę na papierki, póki jeszcze są, bo na pewno w sierpniu sobie robimy przerwę, to od razu tutaj już informujemy, żebyście po prostu wiedzieli, żebyście byli uprzedzeni. Ale nie bądźcie uprzedzeni do nas, no po prostu.
Tak, tak, tak. No, Wiadomo, przerwa, przerwa się należy. Czy się stoi, czy się leży.
Się należy.
Się należy.
Do zobaczenia i usłyszenia, moi kochani.
Dziękujemy bardzo.
Pa, pa.